Witajcie, witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na mnóstwo szalonych, wielkanocnych zabaw z jajami. Pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób możecie bawić się w klimacie świątecznym, wielkanocnym, w taki sposób, by usprawniać z dziećmi czytanie, utrwalać litery, czy na przykład utrwalać artykulację głosek. Zabawy, które dzisiaj Wam pokażę, są śmieszne, proste, wciągają dzieci na dłuższy czas, a przecież właśnie nam o to chodzi, by dziecko tak zaangażowało się w zabawę, by nawet nie miało poczucia, że się uczy, że coś ćwiczy i by wykonywało pewne ćwiczenia właśnie przez długi czas. Gwarantuję Wam, że dzisiejsze zabawy właśnie mają taką moc, a więc bez zbędnych wstępów zaczynamy! Zabawa numer 1 to jaja w kosmosie. Co się kryje za tą tajemniczą nazwą? Będziemy wysyłać jajka w kosmos, a do tego potrzebujemy worek na śmieci, czy jakikolwiek inny, oraz jajeczka. Mogą być zrobione ze styropianu albo z papieru, jeśli takich nie macie. I teraz, w zależności od tego, co ćwiczycie, to takie rzeczy umieścicie na tych jajkach. Jeżeli utrwalacie z dziećmi litery, napiszcie pojedyncze litery. Jeżeli jesteście na etapie ćwiczenia czytania sylabami, to napiszcie jakieś sylaby. Mogą to być również wyrazy. Mogą być wyrazy z trudnością ortograficzną. I na czym polega zabawa? Worek nadmuchujemy, ale nie tak bardzo mocno, tak żeby nie był taki bardzo mocno napompowany. Zanim dziecko położy jajko na worku i wyśle je w kosmos, musi przeczytać wyraz, powtórzyć jakieś słówko, jeżeli ćwiczycie artykulację, wymyślić jakieś słowo na podaną literę. Kiedy to zrobi, kładziemy jajko na jednej części worka, dziecko bardzo mocno uderza w worek i jajko ląduje, leci daleko. Słuchajcie, ta zabawa naprawdę jest bardzo śmieszna, dzieci ją bardzo lubią i chcą bawić się w tę zabawę przez długi czas. W związku z tym przeczytają dużo sylab, przeczytają dużo liter, dużo wyrazów, czy powtórzą dużo słów. Polecam Wam jaja w kosmosie, to zawsze działa. Kolejna zabawa to jajeczna burza. W tej zabawie dzieci oczekują na punkt kulminacyjny, jakim jest wydmuchanie wszystkich jajek za pomocą słomki z pojemnika w taki sposób, by te jajka poleciały na wszystkie strony, jak najdalej i jak najwyżej. Dzieci bardzo na to czekają i bardzo to lubią, no ale żeby zabawa się udała i żeby ta burza była naprawdę potężna, to musimy mieć dużo jajek, a żeby zebrać jajka, trzeba wykonać jakieś ćwiczenie. A więc na styropianowych jajeczkach możemy napisać jakąś sylabę, literę, czy wyraz z trudnością ortograficzną, czy umieścić jakiś obrazeczek z ćwiczoną przez nas głoską. Kiedy dziecko nazbiera już te jajeczka, to może wdmuchnąć powietrze, tak by te jajka się rozprysnęły na wszystkie strony.
Mam nadzieję, że ta zabawa się Wam bardzo spodoba i Waszym dzieciakom. Mam doświadczenie, że dzieci ją bardzo lubią. No i znowu skłaniamy dziecko do dużej ilości powtórzeń, bo dziecko chce mieć dużo jajek, w związku z tym dużo powtarza. No jak wiadomo, na zajęciach nie ma nic za darmo. Chcesz mieć jajko, musisz wykonać jakieś ćwiczenie. Zachęcam do tej zabawy. W tym miejscu warto wspomnieć o takiej klasycznej logopedycznej zabawie, która polega na przenoszeniu jakichś elementów za pomocą słomki, czyli dziecko jajeczko musi przysysać za pomocą słomki i przenosić w określone miejsce. Oprócz tego, że jest to bardzo fajne ćwiczenie oddechowe, a także wpływa na pozycję języka w jamie ustnej i często wykonujemy to ćwiczenie z dziećmi, które mają taką bardzo doprzednią pozycję języka w seplenieniach międzyzębowych, ponieważ to ćwiczenie bardzo fajnie wycofuje język w głąb jamy ustnej, to oprócz tego możemy oczywiście wykorzystać to ćwiczenie również do nauki czytania. Ja bardzo często robię to w taki sposób, że dzieci nie tylko sobie przenoszą te jajeczka z miejsca na miejsce, ale muszą dodatkowo wykonać jeszcze jakąś czynność. No, na przykład wykorzystuję kury, zajączki. Zajączek ma jakąś sylabę, kurka ma jakąś sylabę i dzieci muszą dopasowywać. I tutaj mamy różne opcje. Albo dzieci dopasowują jajeczko z taką samą sylabą, czyli odczytują sylabę, literę, wyraz na jajeczku i dopasowują do odpowiedniej postaci. Może być też tak, i to jest już bardziej skomplikowane, że zając i kura mają na sobie jakąś sylabę. Na przykład zając ma sylabę ta, kura ma sylabę ma. Dziecko odczytuje, a potem bierze jajeczko i odczytuje sylabę, która jest na jajku. I jeżeli dana sylaba z którąś z sylab tutaj utworzy jakiś wyraz, no to to jajko musi trafić w odpowiednie miejsce. Jeżeli zając miał sylabę ta, a na jajku jest na przykład sylaba ca, no to wychodzi nam słowo ta, ca. Pasuje. W związku z tym możemy dołożyć i robimy to za pomocą słomki. Jest to już bardziej skomplikowane, złożone zadanie, ale znowu zobaczcie, ile umiejętności nam ćwiczy i oddech, i czytanie, i czytanie ze zrozumieniem, i syntezę, analizę słuchową. Dlatego bardzo tę zabawę polecam. Ta zabawa też trochę wycisza dzieci, jest mniej ruchowa, a jednocześnie bardzo ciekawa. Zachęcam Was do tej zabawy. A teraz zabawa, która nazywa się Szalony Kurczak. Słuchajcie, czasami nie potrzebujemy wiele, by przykuć uwagę dziecka na dłuższy czas. Wystarczy wprowadzić jakiś element nowości Czy jakiś nieoczekiwany element w zabawie, by dziecko chciało być w tej zabawie właśnie przez dłuższy czas. Ja wykorzystuję takiego skaczącego kurczaka, jego można nakręcić, on wtedy podskakuje jako klasyczny czasomierz. I co ja robię? Kiedy nakręcę tego kurczaka, puszczam go po podłodze, to kurczak odmierza nam czas wykonywania zadania. No i te zadania mogą być oczywiście bardzo różne. W czasie, kiedy kurczak skacze, możemy wymyślać słowa różnych kategorii. Na przykład wymyśl jak najwięcej słów na głoskę s, albo wymyśl najwięcej słów na głoskę czy na sylabę sa. Wymyśl jak najwięcej słów, które są związane ze świętami. A więc możemy tu ćwiczyć artykulację, możemy ćwiczyć analizę fonemową, możemy ćwiczyć przypominanie sobie słów. Pamiętajcie, że pamięć słuchowa to jest nie tylko usłyszę i odtwarzam, ale także taka zdolność do szybkiego wyciągania słów z naszej głowy. I w ten sposób możemy pobijać pewne rekordy. Dzieci bardzo to lubią, koncentrują się na tym kurczaku. Możemy ćwiczenie wykonywać wielokrotnie, sprawdzając, czy w kolejnym powtórzeniu pobijemy nasz rekord. Można to ćwiczenie wykonywać zarówno podczas zajęć indywidualnych z dzieckiem, jak i w grupie. Bardzo to lubię, polecam mojego szalonego kurczaka. Potłuczone jaja to kolejna zabawa, do której Was serdecznie zapraszam. W tej zabawie będziemy rozbijać jajka i jeszcze się ścigać. Co potrzebujesz, aby tę zabawę przeprowadzić? Musimy ulepić jajeczka i ja tutaj polecam oczywiście ciastolinę. W odcinku poświęconym nauce liter podawałam przepis na świetną ciastolinę, którą przygotowuje się bardzo szybko i ta ciastolina zachowuje bardzo długo swoją trwałość. Jeżeli pracujemy w grupie, dzieci przygotowują jajeczka, podczas zajęć indywidualnych również tych jajeczek musi być sporo, a więc dzieci z ciastoliny lepią jajka, a następnie układają je na stole albo na podłodze. Obok każdego jajka układamy literę, sylabę, jakiś wyraz czy obrazek, w zależności od tego, co będziemy ćwiczyć. I zadaniem dzieci jest jak najszybciej rozbić odpowiednie jajko, w zależności od tego, co nauczyciel powie. No i oczywiście jest to element rywalizacji, bo dzieci się ścigają, kto pierwszy dane jajko rozbije. A więc jeżeli nauczyciel krzyknie sylabę sa, to dzieci muszą rozbić jajko, które znajduje się obok sylaby sa. I tutaj mamy bardzo dużo możliwości. Możemy położyć obrazki i będziemy je głoskować. W ten sposób dzieci ćwiczą syntezę fonemową. Możemy podać jakąś głoskę, a dzieci muszą odnaleźć słowo zaczynające się na daną głoskę i rozbijają jajeczko znajdujące się obok danego obrazka. A więc macie tutaj bardzo dużo możliwości, element rywalizacji, dzieci się pobudzają w tej zabawie, cieszą, a jednocześnie ćwiczą wiele umiejętności. Bardzo tę zabawę polecam, a dla odważnych proponuję pracę, zabawę z prawdziwymi jajkami.
Następna jajeczna zabawa to gorące jajko. Zabawa jest bardzo prosta, a jednocześnie wyzwala dużo pozytywnych emocji. Bardzo dobrze sprawdzi się podczas zajęć grupowych, ale jest również możliwość przeprowadzenia jej podczas zajęć indywidualnych. Do tej zabawy potrzebujemy różne jajeczka i te jajka dzieci będą sobie podawać z ręki do ręki, ale każde jajko ma jakąś cechę i w zależności od tej cechy w taki sposób to jajko będziemy podawać. Oprócz tego, że będziemy to jajko podawać, musimy odczytywać to, co na tym jajku jest. A więc na przykład, jeżeli ja mam tutaj napisany wyraz pas, to każde dziecko, które ma jajko, musi wypowiadać wyraz pas i podawać jajko w określony sposób. A więc możemy podawać jajko tak, jakby było gorące. A więc dzieci ledwo to jajko trzymają, podają sobie i jajko wędruje dookoła. Potem możemy podawać to jajko, jakby było bardzo zimne, albo jakby było bardzo ciężkie, albo jakby było niezwykle cennym, drogocennym kryształem sprzed 2000 lat, więc trzeba podawać je bardzo ostrożnie. No możemy też podawać, jakby to jajko było śmierdzące albo jakieś wymazane czymś bardzo nieprzyjemnym. Dzieci się przy tym śmieją, odczytują sylaby, powtarzają słówka. Bardzo tę zabawę polecam na rozruszanie grupy. I jeszcze jedna zabawa z wielkanocnymi jajeczkami. Ta zabawa to znikające jajo. W tej zabawie będziemy doskonalić umiejętność czytania, ale także pamięć. Do koszyczka wkładamy kilka jajek. Zanim je włożymy, dzieci oczywiście czytają sylabę, literę, wyraz, który na tym jajku się znajduje. A więc odczytują na przykład la, następny ba i tak dalej. Starają się zapamiętać wszystkie jajeczka i wszystkie sylaby, które znajdują się w koszyku. Potem dzieci zamykają oczy, a następnie jedno jajko znika. No i oczywiście zadaniem dzieci jest określenie, której sylaby brakuje, którego jajka nie ma. Jeżeli mamy to jajko w pudełku, możemy tu wprowadzić wierszyk lata, lata, wrona, wrona bez ogona, bystrym okiem zerka, co zabrać z pudełka. I wtedy łapie jajko, zabiera, a dzieci odgadują. Odwrotną wersją tej zabawy to jest takie, można powiedzieć, kukułcze jajo, czyli dzieci mają sylaby, jajeczka z sylabami, wyrazami czy literami w koszyku i kiedy dzieci zamkną oczy, my dołożymy jakieś jajeczko i dzieci muszą się zorientować, jakie jajko zostało dołożone. I w ten sposób dzieci ćwiczą pamięć wzrokową, koncentrację uwagi. Bardzo tę zabawę polecam. Innym, bardziej złożonym wariantem zabawy z jajeczkami i koszykiem jest zapamiętywanie całego ciągu słów, a potem odtwarzanie w odwrotnej kolejności. Czyli dzieci obserwują, odczytują sylaby, które są na jajeczku i zapamiętują kolejność, w jakich te sylaby jajeczka wpadają do koszyka. Czyli mamy na przykład la, Za, ba. I zadaniem dziecka jest wyjąć jajeczka z koszyka, ale dokładnie w odwrotnej kolejności, czyli odwrotnie ba, za i la. I im oczywiście dłuższy ciąg tych słów, sylab, im większa ilość jajeczek, tym oczywiście zadanie trudniejsze. Mam nadzieję, że te wszystkie zabawy będą dla Waszych dzieciaków bardzo rozwojowe. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że omówione dziś zabawy z jajami umilą Wam czas świątecznych przygotowań i uatrakcyjnią zajęcia z dziećmi. Jak widzicie, zabawy są uniwersalne, możecie je modyfikować na własne potrzeby. A my widzimy się już za 2 tygodnie. Poruszymy temat funkcji wzrokowych. Powiem o tym, dlaczego dzieci z trudnościami w czytaniu powinny odwiedzać optometrystę, jakie funkcje wzrokowe bada optometrysta i dlaczego wizyta u okulisty nie jest wystarczająca. Dziękuję za Wasze komentarze, subskrypcje, lajki i oczywiście proszę o więcej. Do zobaczenia!